No. Uruchomisz mi te drzwi, czy nie?
Your rig is not authorized to access this area. Please step away from the door.
No to co w takim razie? Co teraz? Mam zrobić, skoro nie ma przejścia? Heł? Heł, heł, heł. <laughs> Nie się zabić.
Your rig is not authorized to access this area. Please step away from the door.
No przecież... Save station. Nie, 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 nie.
Your rig is not authorized to access this area. Please step away from the door.
Kurde, nie wiem nawet, co mam zrobić to. Czy jest tu coś? Ptaszka nie idzie. Tu coś jest, co minąłem, coś. Jest dziwne, że wszędzie pełno ptaszków jest. To jest naprawdę niepokojące. Czy...
Your rig is not authorized to access this area. Please step away from the door.
Howard Phillips. Czy ja nie wiem... Coś jest na rzeczy z tymi ptaszkami. Coś jeszcze trzeba będzie wykombinować chyba. Coś mi się wydaje. Bo tu coś jest...
No nie idzie tego ani nie rozwalić, ani nic. A może ciało jego, o! Na tej zasadzie.
Rig authorization recognized.
Jest! Udało się!
Greetings, Station Watchman Howard Phillips.
Ja pierdzie.
I hope you slept well.
W ten sposób. Kurde, ale to dziwne. Trupa musiałem pokazać. O, bo w sumie jego.
Unauthorized visitor detected.
O.
Auto defenses activated. Station Watchman Howard Phillips. Please provide verbal access code to authorize your guest.
Say what? Czyli? Czy jak przejdę, to dostanie mi się, co? Aha, dobra. Może ja pójdę po to ciało. Chodź tu, Howard. Będziesz mi potrzebny. Dzięki. Dzięki? Ło, jak odleciał. Skubany.
Activating anti-personnel system.
Wow, wow, wow. Shit! O kurde. O nie, dzieciaki. Fuck. Dobra. Okej. To jest coś. Dobra. <clears throat> Co teraz? Czy mi pokazuje, że to jest save station? Dlaczego mi pokazuje?
Nie punkt kontrolny, znaczy punkty, tylko jakieś... Kurde. Save station. Szefem, gdzie jest save station? Nie wiem, coś się popsuło chyba, albo popsułem. Coś jest nie tak w każdym razie.
Attention, Watchman Howard Phillips. Unauthorized engagement of access lift detected. Please respond.
Okej. Wow. Fuck. Jeszcze jakieś leczenie mam? Nie mam. Shit. Krucho z tym leczeniem, naprawdę. Tutaj u mnie. Krucho. Jest pewnie tutaj. Wow. Fuck. Teraz, kurde, nie wiem, dokąd mam iść, bo... Fuck. Ale nie muszę napił zmienić. Dobra, dwa mam. Można by... Jeszcze trochę. Albo czekajcie, może... Bym tak... Tego. Rivet Guna trochę ulepszył. Może nie, tego może. To sobie damy, to sobie damy. Dobra. Dobre, dobre.
Lecimy. 20 teraz mam. Nabojów. I co teraz, co teraz, co teraz, co teraz? A, okej, to jest... Kurde, nie wiem, czy mi się popsuło coś i nie pokazuje mi teraz celu, tylko...
Clark, I know you're up there. Understand that even if you
Czekajcie, może zrobię controls, default.
survive long enough to restore power, there is no escape. All routes in and out of government sector are being monitored.
Nie wiem, coś się popsuło.
Give up, Clark.
Coś podusiłem i... Jezus, ale miałem fuksa. Coś jest, dawać. Okej. Dobra, jest i save'ik. Jest i on. Wow, 3 godziny prawie gramy. Wow, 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 nieźle.